Na, na dołku to pukałem twoją... Dobra, dobra, niech będzie.
Pukałeś kogo?
Niech będzie, że się rozjebałem. Twoją, twoją laskę, ale ona istnieje przecież.
Właśnie, jeśli jesteśmy- No właśnie, jak jesteśmy przy pukaniu, to widziałem Jasmine. Widzisz, jak kręciła tyłeczkiem? Ta afrocizia, kojarzycie Jasmine?
Jasmine, oczywiście, kto by jej nie kojarzył. Jak już raz ją ktoś zobaczył, to już nigdy o niej nie zapomniał. Jasmine i jej czoklet pufcia.
Nie, właśnie, czekoladowe monstrum.
To my nie będziemy gawarić. Ech, dobra. Dobra, jebać was jebane suki.
Czekaj, bo chcę im zajebać ten.
Jest to.
Spike leży na B.
A dacie radę na A? Dacie radę na A?
Dwóch B.
Tak.
No. Biegnie. Dojeżdżacie.
Dawaj, dawaj.
Jesteś tu?
Nie w tą stronę.
O kurwa, co się śmiejesz?
Jest na side, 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 side! Jest. Wulcie, wulcie zaplantuj.
Poczekaj, czekaj.
Ulcie!
Spokojnie. Mam to przekminione. Nie można omy pokazywać na Twitchu. W takim razie przepraszam, to był shot. Chciałem coś zobaczyć. Nie wiedziałem. Sorry, Twitch Administration. It's my fault. I'm really, really sorry. O kurwa, już dzwoni deszczu. No, no to przypał, niestety. Choń, no, no deszczu się dowiedział. Dzięki, że się rozjebałyście sześćdziesiątki, kurwa, konfidenci jebani. Zajebiście, dzięki, dzięki chłopaki, dzięki, fajnie, fajnie, zajebiście jesteście. A, sorry, sorry, przepraszam, chciałem mu pomóc. Eee, Wiedziałem!
Stoimy, stoimy! O kurwa!
Spadaj, spadaj, spadaj!
Widziałem, kurwa! Ua, panowie!
Głowa nisko, głowa nisko!
Aż mi kurwa serce zabolało.
Jak zwykle. Uważaj!
Auć! Nie! O! O!
Spierdalamy stąd. To niezła klapa za trzy koła, jebani debile.
Jesteś zaznajomiony z upadkiem Ksyn, czy nie interesowało cię to?
Jesteś zaznajomiony z upadkiem, czy nie interesować? Oczywiście, cały czas. Upadek to jest część mojego życia. O, cholipcia. Dziękuję za dolarka. Spierdalajmy. Ale Lipsan.
Tak, w tym momencie, kurwa.
Taksi.
Żaden, żadna kamera samochodowa nie widziała, co się tu zadziało?
Kurwa, nie będziesz tak robił.
O, widzę, że spokojnie, spokojnie.
No nie, no kurwa, akurat wbiłem na serwer, ja pierdolę. O, ale co się stało? To jakaś pomyłka. Kurwa.
Sędzia nie przerywa! Sędzia!
Jest! Sędzia się...
Koniec! Koniec, sędzia!
Komentator sędziego wzywa. Sędzia, sędzia!
Na spokojnie. Do dziesięciu.
Piękne.
Jednak, jednak uderzenia na, na w, schaby na wątrobę
Patrz jak
Kurwa mać!
przyniosły, przyniosły rezultat.
Gdzie są hejterzy?
Co byś powiedział na nowiutką chatę? Dwupoziomowe apartamenty na Łajnu.
Zentorno na full tuningu czarne z rudymi wstawkami na felgach.
O nie, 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 nie.
Mogłoby zacząć...
nie ma Mowy, nie ma mowy.
Tak. Jedynie co by mnie przekonało, to diabelnie szybkie Zentorno. Całe czarne z rudymi wstawkami. Jeśli takie coś, tylko nowiutkie oczywiście, maksymalnie pięć kilometrów przebiegu, może moja dupa lekko by się rozwarła do strzału. Ale tylko może. I to nie być tak łatwo.
A na kogo?
Dupa jeszcze nie burknęła nic, a ja nie widziałem żadnego Zentorno, więc na razie możemy tylko spekulować.
A, Skubany. Chytra ruda kurwa.
Właśnie tak.
Plantuj, plantuj.
Hmm.
Jeden góra, jeden short.
Fatalnie. Fatalnie. Conor McMajor kontra Ognistogłowy. Ognistogłowy, kurwa, rewanż! Pamiętamy ognistą...
Oj, oj, oj.
Wow, od razu ruszył! Major, co ty kurwa robisz?
pięć złotych.
No nie wiem, stary, no. Nie wiem, stary, kiedy, no. Przygotowywuję się. Cały czas. Dlaczego mi tu się pokazują cały czas balseniarki? O, plaża. Wow, uciekamy stąd!
Powiedzonki się wbija.
Dupę było widać. Kurwa, się czerwony zrobiłem, dobra. Dajcie spokój. Kurde, dupa, ale jaja.
Jak, jak pamiętasz, dwa razy...
Krzysiu chyba nie oddał uderzenia jednego, ani co?
Krzysiu to jest który?
<laughs>
U.
Kurwa, ale lak... Ja go zdejmę. Noż kurwa zasłoniłeś, pienio! Zasłoniłeś, kurwa! Ty to odpierdalasz!
W ogóle, gdzie?
A po co ci ten młotek?
Bo kurwa, bo nam da jeszcze klawa, bo nigdy z wózka nie staniesz.
Ej, on
Telefon chowaj!
Nie dzwoń poziomów, nie dzwoń poziomów. Stój!
Goń go, goń go!
Bo cię spalę.
Stój!
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie!
Pułapka! A, sorry, sorry, przepraszam, chciałem mu pomóc! Eee,
Stoimy, stoimy,
Wiedziałem! O kurwa!
Spadaj, spadaj, spadaj!
Wiedziałem, kurwa!
Ua, panowie!
Głowa nisko, głowa nisko!
Aż mi kurwa serce zabolało.
Jak zwykle, uważaj!
Auć!
Nie! No i co, spadł mnie?
O właśnie.
Kogucik podskoczył. Fajne czucie dystansu. Dobra, tu i fajne zejście, unik, wow! Techniczne uderzenie na szczękę mają... Wow, ostro, ej.
Dobra, nie.
O kurwa! Chłop zgubił swoją hipową czapkę! This is amazing! Jeszcze double chop, kurwa!
Holy shit!
Co tu się dzieje na tej transmisji? Jest druga w nocy, chuj, nie kończymy jej. Jaka sytuacja, kurwa? Tu głowy, goście bez głów podjeżdżają do mnie. <laughs> O, wow, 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 jest tyle więcej.
Został jeden wróg.
Twój ulubiony streamer strzelankowy, kurwa. Ej, jakbyś to widziała, dziewczyno, co tu się stało? Ej, szotuj to ktoś. Ale gdzie my pojedziemy, gdzie, gdzie ja znajdę pomoc, stary, z tymi kajdankami? Jak mnie psy teraz zobaczą, to będzie miał problem, w chuj. Naprawdę, jestem poszukiwany, mam przypał. Musi mi ktoś rozkuć. O kurwa. Mordziaks, mordziaks, nie w tą stronę. Mordziutko, mordziukno. Na grilla to ja zapraszam po, jak mnie rozkujecie.
Co tu się odjebało?
Grillujemy z waszwagrem, ty nie dałbyś rady mnie podrzucić na szpital?
Jak najba...
No kurwa, klawo. Ty ziomala trzeba też, bo zapił wczoraj i trzeba też go chyba zawieźć. Cały noc grillowania to kurwa, mordzia to... Mam wyjebane w tego typa. Ja go rozpierdolę za chwilę.
Kurwa! Gada! Czemuś... Ava Adams. Ava Adams to jest tenisistka? Czy znowu mnie trolujecie jakimiś gwiazdami porno? No Ava Adams nie kojarzy mi się, kur... No ja to sprawdzę, ja to sprawdzę. Tia, tenisistka. Tia. Jakie wygrała turnieje? Wielkiego szlema! Kumacie? Kutas, wielki szlem. <laughs> Nie dostaje? Co jest?